Prelegent powie to, co ma do powiedzenia, a potem będą pytania z sali z naciskiem na słowo pytania. To ja już nie będę przedłużał. Proszę cię bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeszcze, panie redaktorze, pytanie techniczne. Czy ze względu na nagranie mam siedzieć, stać?
Jak wolisz?
To sobie postoję.
Bo wszyscy będziemy siedzieć, więc...
Tak, a poza tym ileż można siedzieć, szanowni państwo, nasiedziałem się w drodze z Łodzi, tym bardziej trzeba było jechać przez Poznań, to jest kawał drogi w koło, także takie rzeczy się zdarzają. Dziękuję kolegom za zaproszenie, dziękuję koledze Kamilowi, koledze Adamowi. Bardzo miło mi gościć u państwa, jestem tu po raz pierwszy w tej sali, jestem pozytywnie zaskoczony jej dobrą jakością. Miło mi, że państwo tak licznie zdecydowaliście się przybyć, pomimo późnej godziny i nietypowego dnia. Nie będę wszystkich witał z osobna, mimo że jest tu sporo znanych mi osób, ale pozwolę sobie powitać jedną osobę, panią profesor Annę Raźny. Proszę o braski.
Pani profesor, brawo dla profesora.
I zapraszamy do stołu prezydialnego koniecznie.
Ja was wszystkich reprezentuję, więc
Ale do stołu prezydialnego.
usiąść tam,
Ależ oczywiście.
ale jestem nieprzygotowana merytorycznie.
Ale nie, absolutnie w to nie wierzę, szanowni państwo. Pani profesor tylko i wyłącznie się kryguje. Jeszcze nie spotkałem się z sytuacją, kiedy była nieprzygotowana merytorycznie. To będzie wsparcie dla mnie właśnie, bo gdzież mi tutaj do...
Po prawicy.
Po prawicy.
Neutralna.
Szanowni Państwo, zanim rozpędzę się z tym naszym tematem europejskim, pokrótce o tych wyborach samorządowych, bo tak kilka refleksji nasunęło mi się na szybko, jak to mówią. Po pierwsze, to doświadczenie nie skończyło się tutaj u Was w Krakowie sukcesem, co było poniekąd do przewidzenia, ale należy wyszukiwać pozytywnych aspektów tego doświadczenia. Przede wszystkim mieliście Państwo na bieżąco okazję zobaczyć, jaki to jest ogrom logistyczny przedsięwzięcia. Zbiórka podpisów, znalezienie kandydatów, przeprowadzenie elementarnej kampanii wyborczej, przecież przy bardzo ograniczonych środkach i bardzo ograniczonych możliwościach. To pokazuje skalę trudności. To jest bardzo istotne, bo my Polacy bardzo często cierpimy na chorobę czynu i w każdych wyborach wydaje nam się, że to są te ostatnie wybory. Jeśli je przegramy, to Polska legnie w gruzach już po nas i nic nie będzie. Słyszę to, szanowni Państwo, od jakichś 30 lat, może nawet już trochę więcej, pewnie jeszcze trochę tego posłyszę. Tymczasem wybory, jak każde przedsięwzięcie logistyczne, wymaga po prostu pewnych procedur o charakterze właśnie logistycznym. Są to skomplikowane procedury. Wybory to nie jest łatwa sprawa, o czym wiecie. Sam fakt, że udało wam się zarejestrować listy, sam fakt, że udało wam się zarejestrować kandydata na prezydenta, to jest organizacyjny sukces, ale dzięki temu, szanowni państwo, przeszliście najlepszą szkołę, jak to mawia się w Armii Radzieckiej, rozeznania bojem. To rozeznanie bojem bywa kosztowne, bo wykrwawiliście się w pewien sposób, ale z drugiej strony zdajecie sobie teraz sprawę z tego, jaka jest realna siła tej drugiej strony, jakie instrumenty mają w rękach, jak gigantyczna jest ich przewaga. Czy mimo tego nie można wygrać? Można, ale jest to bardzo, bardzo złożony, bardzo skomplikowany proces, który będzie rozłożony w czasie. I nie czarujmy się, że pewne rzeczy nastąpią gwałtownie, że naród się obudzi, przebudzi się niczym u Wyspiańskiego. Nic z tych rzeczy się nie wydarzy, szanowni państwo. Tylko systematyczna, konsekwentna praca, tylko poszerzanie własnej bazy, poszerzanie własnych zasobów, zdobywanie coraz nowych kompetencji, coraz nowych umiejętności, także tych stricte technicznych, chociażby takich jak rejestracja list czy komisji wyborczych. Przecież to jest bardzo skomplikowane, to jest bardzo trudne, a wy już to umiecie robić. To wszystko są małe kroki na wielkiej drodze. Kropla drąży skałę. Ta kropla musi cały czas konsekwentnie drążyć tą skałę, gdyż inaczej nigdy jej nie wydrąży. No a druga refleksja, która przy okazji tych wyborów samorządowych mi się nasunęła, to jest to, co już częściowo powiedział nam pan Adam, że to nie są już wybory samorządowe. To są wybory polityczne, takie same jak wybory do Sejmu, dajmy na to, tylko w mikroskali. Tak naprawdę sejmiki województw już od dawna, praktycznie od drugiej kadencji, a kolejne, coraz niższe szczeble samorządu z każdymi kolejnymi wyborami coraz bardziej się upolityczniają. Naprawdę ze świeczką szukać w tej chwili w skali Polski samorządów na szczeblu powiatowym, a tym bardziej w dużych miastach czy w województwach, które nie są już stricte upolitycznione. Niestety taka jest przykra praktyka, że nawet jeśli są kandydaci teoretycznie niezależni, to mają oni gdzieś głęboko poukrywane faktyczne partyjne szyldy i faktyczne partyjne finansowanie. Widzieliście zapewne w Krakowie, widzieliśmy to w Poznaniu, widzieliśmy w Łodzi, Pabianicach, w całej Polsce te miliony metrów kwadratowych banerów. Z czego to jest zrobione? Przecież to nie są pieniądze społeczników, którzy wydali takie gigantyczne środki na kampanię wyborczą. To są nasze pieniądze podatników, które transferowane przez partie polityczne służą upolitycznianiu samorządów. I te samorządy przestały być samorządami. Jest to polityka w skali mikro. Polityka będąca dla niektórych polityków polityczną emeryturą, a dla niektórych takim politycznym przedszkolem, bo próbują na bazie tych doświadczeń samorządowych wybić się gdzieś wyżej, zostać posłami, ministrami, robić karierę. Nie taka była idea samorządności i nie takie były samorządy w Polsce jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu. Samorząd jest słuszną ideą, jest ideą wynikłą z potrzeby pomocniczości. Państwo ma zastępować obywatela nie wszędzie tam, gdzie może, ale tam, gdzie obywatele nie są w stanie zorganizować się sami. Taka idea przyświecała nam, kiedy przywracaliśmy w Polsce samorząd.